Cześć, z tej strony Pudi Ninja i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z paczek od widzów. I dzisiaj znów nie jestem pewien, od kogo ona jest, no ponieważ w ostatnim czasie tych waszych paczuszek jest naprawdę bardzo dużo. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, no wydaje się takie, że każdy o to prosi, ale jednak to pomaga, i zostawieniu subskrypcji na moim kanale. Dobra, a my już bez przedłużenia zabieramy się za paczuszkę. No, troszeczkę rzeczy tam jest, ponieważ no, do najlżejszych ta paczka nie należy, a więc sobie otworzymy ją tak, jak to zostało zaprojektowane, jest specjalnie zrobione pod to, żebyśmy mogli otwierać. Pięknie, paczuszka z folią bąbelkową. <clears throat> Wow, wow, wow. No, widzę sporo rzeczy tutaj. Dobra, wyjmujemy. Pierwszą rzeczą jest książeczka LEGO DC Super Heroes Wejście Mrocznego Rycerza. Zadania, opowiadanie, komiksy. Okej. Książeczka od wydawnictwa Amit, aczkolwiek trochę starsza chyba. 2017 rok, no to nie troszkę, tylko bardzo starsza. Dobra, tu jest papierek, w którym zapewne była minifigurka i na końcu też taki jest. No dobra, fajna książeczka, nie mam, więc gdzieś tam sobie do tej kolekcji na pewno ona pójdzie. Może wezmę ją tutaj, niech... Nie no, w tle nie, dobra, nie, to będzie brzydko <laughs> wyglądało. Wyjmujemy kolejną rzecz, czyli tutaj wylatują już nam jakieś dwie czapeczki klockowe, więc już się przyjrzyjmy im, bo czemu mielibyśmy je niby pomijać, skoro już same wypadają. Okej, jakieś koperty. Pierwsza zielona koperta podpisana Donate, więc pewnie znajdziemy tam jakiegoś donajcika. Figurki LEGO wersja limitowana. Figurki LEGO wersja limitowana ponownie, czyli dwie takie wersje limitowane mamy. O, i minifigurki. Dwie minifigurki. Już wam je tutaj dokładniej pokażę, aby złapało ładnie ostrość i abyście mogli się im dokładnie przyjrzeć. Jeszcze pokażę wam ich tył, jak się prezentują. Okej. I tu mamy chyba nawet czapeczki od tych minifigurek, wiecie? Patrzcie, o. Ta jest od tej, a tu mamy czapeczkę dla pana policjanta. Dokładnie tak, dobra. A więc wyjmujmy dalej, bo te koperty sobie zostawimy na koniec i na końcu je otworzymy. O, i znalazł się list. List, który przeczytamy naturalnie. Cześć Pudi Ninja, jako że już pewnie odebrałeś paczkę, chcę, abyś wiedział, że w paczce znajdują się na start dwie figurki, dwa magazyny i kolorowanka z zagadkami, dwie koperty z trzema minifigurkami, Donate Fanart, katalog LEGO z 2012 roku. Mam nadzieję, że podoba Ci się.
że paczka Ci się spodoba i będziesz ją otwierać z radością. To do kolejnego wysłania paczki. Czytelny podpis odbiorcy. Dawid. Od Dawida jest ta paczuszka. Może nazwiska nie będę pokazywał, dobrze, że tutaj na kamerze nie widać. A więc bardzo dziękuję Ci za ten list, jak i zarówno za paczkę. Jest fanarcik dla Pudiego. No, ciekawy. Okej, teraz ten magazyn z 2012 roku, moi drodzy. Lego Technic, tu mamy Duplo. Nie mamy niestety okładki, a szkoda. 2012 rok, to nie jest znowu tak staro i magazyn miałem, na pewno miałem. To były początki Ninjago. Friends już tutaj naturalnie jest. Chociaż wydaje mi się, że to wydawało mi się, że to Friends weszło później, a jednak widzicie, że ono już tutaj było. O, te stare seciki z Lego. W ogóle inny tutaj zupełnie był styl prowadzenia tych katalogów, inaczej to wygląda zupełnie graficznie, co nie? Niż to najnowsze. O, <laughs> no całkiem to inaczej wygląda. No fajnie tak powspominać. Tutaj... O, Lego Dino. Wspaniała seria. Nie miałem zestawu nigdy, ani jednego, ale znam, słyszałem, widziałem tą serię. No, ona była piękna. O, auta, to było chyba niedawno po premierze, te pierwsze zestawy. No, to było sztos. Ja pamiętam, jak swoje wersje tych samochodzików budowałem. No, to było epickie. Kurczę, fajnie byłoby zdobyć jakiś taki naprawdę stary magazyn. No i gry Lego. Taki naprawdę stary magazyn i sobie go pooglądać i powspominać. Lego Ninjago Turnier. Okej, to nie... W ogóle, widzicie? To nie jest po polsku, to jest... Nie wiem po jakim języku, ale na pewno nie po polsku. I pierwszy zestaw, wow, sztosik. Ale pamiętam, miałem ten magazyn, na pewno miałem. Ale to sztosik wygląda. Monster Fighters, to też pamiętam. Tutaj mamy Władcę Pierścieni, Hero Factory, no tak. I Star Warsy na końcu jak zwykle, ale sztos, no jeszcze Technik tam będzie. Sztosik magazyn, naprawdę epicki. No i jest Technik z jakimiś tutaj zestawami. Świetny, bardzo dziękuję Ci za ten magazyn, świetna rzecz. Fajnie było teraz sobie troszeczkę powspominać, troszeczkę popatrzeć, jak to kiedyś było, bo no, zawsze się mówi, kiedyś to było, no i to jest racja, kiedyś to było. Dobra, a więc mamy już sobie ten katalog. <laughs> I tam widzę w paczce jeszcze chyba dwie rzeczy. Jest to magazyn Lego Star Wars z minifigurką Luke'a Skywalkera. Otwarty już, jak widzicie, drugi numer na rok 2019.
Okej. I magazyn z Supermanem. Ha, znowu dostaję magazyn, który mam, ponieważ tutaj wydawnictwem jest Media Service Zawada w Star Warsach. Czy tam Egmont, no teraz, dobra, przepraszam, tu Egmont pisze. I ich nie dostaję, nie. Ale wydawnictwem, które wydaje te magazyny, jest Blue Ocean, więc te magazyny mam, więc nie wysyłajcie. Nie, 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 nie. No, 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 zostawcie dla siebie, po co mi, skoro mam. Więc nie, nie wysyłajcie. To tak dla waszej informacji. Dobra. Paczka w środku jest pusta. No chyba że chcecie popatrzeć na folię bąbelkową, to sobie wpiszcie w internecie. Dobra. Zostały nam te trzy koperty i nie wiem, od czego zacząć. Zacznijmy od Donate'a i na końcu zostawimy sobie tamte minifigurki Limited Edition. Znaczy po polsku napisał edycja limitowana, ale no, fajnie zabrzmiało po angielsku. <laughs> Dobra. A więc mamy Donate'a. Jest donejcik, za którego naturalnie bardzo Ci dziękuję. Przyda się na nowy statyw. <laughs> Więc dzięki, dzięki. A tymczasem czas. <laughs> Tymczasem czas. Zostały nam tutaj do otworzenia jeszcze dwie koperty, figurki LEGO wersja limitowana. Zobaczymy, jakie tam figurki będą. Wow, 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 trochę ich tutaj jest, więc będziemy musieli je zbudować, pobawić się w dopasowywanie. Dobra, tak, ja to może przesunę bardziej na środek, żebyście widzieli, jak ja buduję. To będzie chyba ta główka, tak, ta, albo nie. Nie, ta, bo tu mamy jeszcze jednego, tak. Star Wars, dobra. Okej, bardzo fajny szturmowiec, naprawdę sztos, zwłaszcza te czarne rączki, czarny element na hełmie, one wyglądają naprawdę epicko. Bardzo fajna figurka. Dalej złożymy kolejną figurkę ze Star Wars, jest to jakiś pilot, ja tutaj specjalistą w Star Warsach nie jest, to prawda, ogląda i jakieś tam sety też są, ale specjalistą nie jestem. Dobra, bardzo fajnym, ale chyba taki dość pospolity pilot, co nie? Okej, Nexo Knights tutaj też wjeżdża. I ta ostatnia minifigurka... Oj, główka, główka, poproszę główkę. I jeszcze zostanie nam ta ostatnia... Ajajaj, ale ja roztrzepany. I ta ostatnia minifigurka, jestem ciekaw najbardziej chyba niej. Tej ostatniej minifigurki jestem najbardziej ciekaw, tak to ujmijmy. No tutaj Nexo Knights to żadna nowość. Tutaj puchar będzie od tej pani, tak? Pana? Mhm. On ma tutaj pierwsze miejsce, tak, to puchar będzie od tego gostka i ten aparat pewnie też. No, bardzo fajna figurka, fajny tutaj, idź pucharku, pucharek, to wszyscy wiedzą, jak wygląda. Bardzo fajny mamy tutaj nadruk na tym torsiku z tą kostką psią. No, sztos. Szkoda, że z tyłu nic nie ma, ale fajna, fajna figurka, bardzo fajna. Dobra, i została nam ostatnia koperta.
Także z minifigurkami i znów mamy podobną ilość figurek. Tutaj mamy 3 i wcześniej mieliśmy 4, no to prawie tyle samo. Dobra, jest policjant z Lego City, taki chyba dość pospolity. Oki. No, taki sobie oficerek tutaj z policji. Teraz nóżki i główka. Czyżby to było od tego? Nie za bardzo tutaj jestem ogarnięty. Albo tak? O tak, tak. <laughs> Dobra. Jest figurka. A tu będzie druga. Ale kto to jest? Kompletnie pojęcia nie mam. Chyba że ta główka miała być tam. Ale nie, nie mam pojęcia kompletnie, co to za minifigurki. Dobra. Sztos figurki. Bardzo Ci za nie dziękuję. Zrobimy sobie jeszcze szybciutkie podsumowanie, więc jest tutaj naturalnie magazyn Lego Batman, Lego Star Wars, katalog z 2012 roku, fanart i list, książka Super Heroes, jest także donate i mnóstwo naprawdę ciekawych minifigurek. Tak jest. Bardzo dziękuję Ci za tą paczuszkę, a Wam za oglądanie. Do zobaczenia.